Cześć, to ja. Dzisiaj otwieramy nową zabawkę.
Cześć również wszystkim. Co, Alan, dzisiaj otwieramy? Pokaż, co mamy. O, znów mamy T-Racersa. No dobra, to otwieramy, zobaczymy. W poprzednim odcinku mieliśmy taką wersję, tak?
No.
No to teraz otwieramy. Dawaj, pomogę. Otwieramy, zobaczymy,
Jaki się trafił?
co nam się trafi znów.
Uj, ja już nie mogę się doczekać chyba, bo ja zwaliłem.
Tak jak ostatnio, dużo, dużo saszetek.
No to zobaczymy, jakie opony.
Dobra. To jest...
Wow, jaki silny.
Tak, o.
X, X.
A ja zobaczę, otwieram tego kierowcę. O, inny ludzik, taki czerwony, słuchajcie. Dobra, mamy ludzika, mamy koła.
I możemy zmieniać jak coś, możemy zdejmować i zmieniać.
Dobra, zobaczmy, jaki mamy model auta. O, inny, taki czerwony, 48, cyferka. Tu była dziesiątka.
Tata, otworzyć, bo to jakoś się.
Dobra. Pewnie. Tutaj mamy przedni zderzak. No, słuchajcie.
O, no to ten najlepszy.
Bardzo fajnie się składa, tylko wystarczy pstryknąć.
Trafiłem go. Tata, trafiłem tego najlepszego.
No dobra, dawaj, wsiadamy ludzika.
Co on wygrywał.
Koło tak samo podobne się wkłada. Dawaj, otwieraj, synuś.
A ty, tata, otworzysz?
Daj. I tu otwieramy tylną część auta. O, dobra. O, fioletowy. Tak samo również są dwa zaczepy, wkładamy. Ciach. Dobra.
Ja mam ostatnie.
To mamy i zakładamy. Fajne opakowanie, można wykorzystać sobie do umieszczenia z powrotem i również tak samo instrukcja, co się znajduje, jakie są modele. No składaj, to pokażemy wszystkim, jakie mamy dwa.
No kurde, to nie jeździ, co? Chyba inaczej zrobiliśmy.
Co inaczej zrobiliśmy.
No tata, może sobie zrobić te koło, bo coś się tylko zrobiło.
No, poczekajcie, odstawię.
O.
Nie, jest okej wszystko.
Ale patrz. Zaczepię to nie jeździ.
No. No jak nie? A ten jeździ?
No jeździ.
Co?
Bo tu chyba koła trzeba poprzekładać. Już wszystko mamy. Taki urok chyba tego auta będzie. Taki chyba urok tego auta będzie. Tak wygląda. Trzeba przykładać koła. No i dobra, tu mamy dwa nowe taki z numerem 10 i z numerem 48, tak? Mamy dwa. No dobra, to mamy dla dzisiaj tylko na to. Tak? Może jeszcze później nakręcimy, bo mamy dwa opakowania Super Zingsów.
Sinksu?
Otworzymy, nagramy, zobaczymy, może jakaś fajny
Albo nam na licytacji trafi jak się.
złoty albo srebrny wpadnie. No dobra. To do zobaczenia wszystkim. Do później.
Pa!
Pa!